सबकी राय पूछते हैं turn by turn.
Rozpytajmy.
Mummy Kalra, आपने जब इसको hanger पे देखा था तब ये आउटफिट आपको पसंद आ रही थी।
Kalra, suknia podobała ci się na wieszaku. Co teraz o niej sądzisz?
अभी इशिता पर देख के आपको कैसा लग रहा है?
नहीं, अच्छा लग रहा है, पहना हुआ अच्छा लग रहा है वैसे, ठीक है।
Dobrze wygląda. To był jej wybór, a to
हाँ, ये इनकी choice थी।
Looking good. You are looking gorgeous in this dress.
najważniejsze. Prezentujesz się wspaniale.
With the first reaction that I saw of both moms, I literally felt that they wanting me to say yes to this and just get over with it.
Z ich reakcji wywnioskowałam, że chcą, bym powiedziała tak i byśmy mogli już skończyć.
I had only one condition.
Miałam tylko jeden warunek.
I am not a red bride.
Nie chcę czerwonej sukni.
I am a trendsetter, dude. How can I just follow random trends?
Jestem trendsetterką.
Honestly बहुत basic है और बहुत ही usual outfit है जो brides का होता है।
Bardzo zwyczajna. Taką założyłaby każda panna młoda.
मतलब this is not my liking, I don't like it.
Nie podoba mi się.
For me, the most important person to ask is you, my love.
Osobą decyzyjną jesteś ty.
It's a no, straightforward. It's not practical to wear this.
Kiepsko się w niej czuję.
I'm not sure if I'm actually going to like anything at this point because it's too much of emotions that are flowing right now.
Wypełnia mnie zbyt wiele skrajnych emocji. Czuję się zagubiona.
I'm super confused.
I would want you to try,
Usiądź i
Sit here and
but
porozmawiamy.
I'll talk to you.
Come, my love, come.
Chodź.
The sense I'm getting is that Monica auntie is a bit overwhelmed right now.
Zdaje mi się, że matka panny młodej czuje się przytłoczona.
And it's not just about picking this one outfit.
Kulminacja planowania, wydawania córki za mąż i wielu innych rzeczy, w tym podejmowania ważnych decyzji, to wszystko kompletnie ją zaskoczyło.
I think the culmination of मेरे बेटे की शादी हो रही है and there's so much to be done and this is just one of the many decisions I'm going to have to make. I think all of those things kind of overwhelmed her.
Ishita nie zamierza odpuścić.
And Ishita is not backing down. She's sticking to her guns.
आपके लिए कोई बात बताओ, आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि आपको क्या पसंद आ रहा है, आपके लिए Important है कि मेरे को क्या अच्छा लग रहा है?
Powiedz mi, co jest ważniejsze, to co wolisz ty, czy to co ja?
So at this point, when there is so much emotional turmoil going on, I think there's only one way out.
Zdaje się, że jest tylko jedno wyjście z tej sytuacji. Spróbujemy połączyć to, czego obie oczekujemy.
We try my lehenga again, but with the bridal look that mom wants.
Nothing says Indian dulhan more than a red dupatta on the head.
Jest takie powiedzenie, że czerwony welon czyni z kobiety pannę młodą.
So I figured that you punctuate this lehenga that the girl loves with that element, and you're going to see it all come together and hopefully understand that this works.
Liczę, że da się połączyć suknię, która jej się podoba, z właśnie tym jednym szczegółem.
So I found this a little bit convincing.
Postanowiłam spróbować zrobić to po mojemu.
Even both moms were like, okay, let's try this.
wow,
क्या बात है,
gorgeous.
Pięknie. Wspaniale.
How do you think भैया?
Co sądzisz?
अभी
Babe, I think you're bomb.com.
Wyglądasz zjawiskowo, mnie nie musisz pytać.
You don't even have to ask me.
नहीं नहीं, बहुत प्यारा लग रहा है, अच्छा लग रहा है।
जो ये रेड दुपट्टा है ना, इसने पूरा bridal बना
Ten jeden szczegół zmienił cię w pannę młodą.
हाँ, रेड दुपट्टे के साथ ज्यादा आ रही है।
Dodał ci wdzięku.
Now it was giving altogether very different vibe.
Takie połączenie zadowoliło wszystkich.
So अब now I am also going in that direction कि हाँ, this is the perfect lehenga for her.
To idealna suknia dla mojej panny młodej.